Słuchajcie, kochani, to piosenka dla wszystkich tych, którzy właśnie wieczoru.
Cały Szczecin skacze w górę!
Kto nauczy się tańczyć?
One, two, three! Górę, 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 górę! Na raz, dwa, trzy! Yeah! Nic was nie słyszę! Szczecin! Jedzie Starus! Go!
Put your hands up, put your hands up.
To teraz w tą stronę, nie?
Step, step, step by step. I już po kroku będziecie wszyscy w szoku. Jak nie to lato w roku, jara, zatańczyć chcę. I widzę, jak skaczecie, jak nieba cofnąć chcecie. Przynajmniej wy umiecie, proszę, nauczcie mnie. Jak zrobić krok do przodu, jak krok pół obrotu. Zaraz ty uczyć z przodu, no i pobuja się. Bo taniec to jest siła, raz kobieta mi się śpiła, to pięknie zatańczyła, a ze mnie śmiała się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Jedziesz! Zobaczcie bariera!
Powoli kumam czacze, być może zakozaczę, już prawie dobrze skaczę. Jak powoli ruszam się, patrzycie na mnie z boku, jak na rozmowy w toku. Być może już w tym roku tańczyć nauczę się.
I wy mi pomożecie, tancerza ujrzeć chcecie, jak papier w toalecie będę kręcił się. Wiedziałem już, że mogę, lecz połamałem nogę, szedłem na nową drogę, będę trenował ja wiem. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczyć się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Bujaj się!
Teraz nowy song.
Dziękujemy bardzo.
You know,
Dzięki serdecznie.
all night long.
One, two, three! Górę!
Górę, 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 górę i górę, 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 górę i górę. One, two. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się, jak tańczyć chcę. Może nauczysz mnie, jak tańczy się. Ja bujam się, bujam się.
Wow!
O, zobaczcie to!
Ja cię proszę.
Ostatni raz! Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Bo ja tańczyć chcę, może nauczysz mnie, jak tańczy się. Teraz już cały refren. Bo ja... Może... Zajebiście! Słuchajcie, kochani, chciałbym, żebyście bardzo gorąco podziękowali naszym zajebistym tancerzom Monika! Darek!
Junior!
I Junior! Nie, Long!
All night long.
Słuchajcie, z gorącym sercem, naprawdę żegnam się, jesteście zajebiści. Bądźcie tacy zawsze. Heja!
Na razie.